Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, jak walczę z moim wypadaniem włosów. W poprzednich filmikach mówiłam Wam o kozieradce, która u mnie mi pomogła trochę, ale nie zlikwidowała całkowicie problemu. I tak jak Wam mówiłam, moja pani dermatolog, do której chodzę, poleciła mi produkt Dermene. Więc po zakończeniu akcji, nie, tak, po zakończeniu w zasadzie akcji z kozieradką, czy też całej kuracji z kozieradką, postanowiłam, że wypróbuję ten żel. I ja go zamówiłam, opakowanie wygląda tak, już mój synek troszeczkę rozgryzł, ja staram się zostawić dla Was opakowanie, bo to są ważne informacje, a ulotkę już wyrzuciłam. Ja kupiłam ten produkt na Allegro po 22 zł plus przesyłka chyba wyszło 29 jakoś tak. Jak byłam u rodziców w Opolu w aptece, widziałam, że cena jest dosyć wysoka, bo 38 zł, więc postanowiłam, że zakupię ten produkt na Allegro. Dobrze, i już Wam pokazuję, jak wygląda w środku żel. Termin ważności jest dosyć długi, bo to jest 2015 rok, marzec, z tego co widzę. Moja tuba wygląda tak, jest to 100 ml produktu. Tak się otwiera i już Wam pokazuję, jak wygląda ten żel. Jest on dosyć gęsty, nie spływa nawet. Przy okazji sobie troszeczkę wytrę, jak już wycisnęłam. Pachnie na początku całe opakowanie, jak i ta tubka pachniało tak dosyć przyjemnie ziołowo. Jednak jak już zaczynam go wcierać i zostaje również on na rękach, to czuję taki zapach kleju. Zresztą jakby któryś z Was skusiła się na ten produkt, to przypomni pewnie sobie jakiś klej z dzieciństwa, który bardzo, bardzo podobnie pachniał. Pamiętam, to był taki klej, nie taki najzwyklejszy do papieru, tylko taki troszeczkę mocniejszy. Nie wiem, czy on się nie nazywał Magik i nie miał białego koloru i właśnie identycznie pachniał. Dobrze. I już Wam mówię, co jest na temat tego produktu napisane. Jeżeli chodzi o wskazania, to nadmierne, of course, nadmierne wypadanie włosów, a także łagodzi podrażnienia na skórze głowy. Dobrze. I jeżeli chodzi o opis działania, to ten żel jest przeznaczony dla osób z nasilonymi objawami wypadania włosów. Nadmierne wypadanie włosów jest związane z postępującą miniaturyzacją mieszków włosowych, ich niewystarczającym odżywieniem oraz towarzyszącym temu stanem zapalnym skóry głowy. I dzięki zawartości opatentowanej, to jest właśnie opatentowana substancja czynna pochodzenia witaminowego. Nie chcę czytać, bo jest dosyć długa nazwa. I ten żel, właśnie ten żel Dermena hamuje wypadanie włosów oraz stymuluje proces ich odrastania. I zobaczymy, jak on się u mnie sprawdzi. Jeżeli chodzi o sposób stosowania, to jest tutaj napisane, że należy stosować co najmniej 3 razy w tygodniu. Ja po każdym myciu stosuję, a czasem również Staram się każdego dnia. Nie zawsze mi to wychodzi, czasami jeden dzień przepuszczę, ale staram się jak najczęściej. Niewielką ilość żelu rozprowadzić równomiernie na skórze u nasady włosów, szczególnie przy miejscach przerzedzenia się włosów i wmasować, nie spłukiwać. I przede wszystkim ja smaruję w włosy, czy też w skórę głowy, która jest już sucha, wysuszona, nie wilgotna. Jednak tu jest napisane, że również można wilgotną skórę głowy smarować. Ja ten produkt stosuję od około tygodnia. Na razie jeszcze nie zauważyłam rezultatów. Zobaczymy przy dłuższym stosowaniu tego produktu, jak się sprawdzi. Czytam, że na tej ulotce, która była dołączona do tego produktu, było napisane, że około 3-4 tygodnia widać rezultaty. Także zobaczymy, jak to będzie u mnie. Ja słyszałam, że w ogóle włosów może wypadać nawet do 100 dziennie. U mnie oczywiście ja mieszczę się w tych normach, ale dziwi mnie fakt, że jak przyjeżdżam rano ręką tak przez włosy, zostaje mi gdzieś tu 5-6 włosów, więc jak dla mnie to jest za dużo tak na jeden raz i wcześniej takiego problemu nie miałam, także postanowiłam, że wypróbuję i skuszę się na tą kurację tym żelem. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Tak, również widziałam na internecie pozytywne opinie tego produktu. Dziewczyny pisały, że po dwóch tygodniach około zauważyły rezultaty. Mam nadzieję, że u mnie również się tak szybko pojawią. Jeżeli Wy chcecie coś więcej na ten temat, jeżeli Wy chcecie po prostu przeczytać opinię dziewcząt, bo ja jeszcze w zasadzie nie mogę powiedzieć mojej opinii, ale jeżeli Wy chcecie przeczytać inne opinie na temat tego żelu, to załączam link do wizażu, gdzie możecie się z nimi zapoznać. Dobrze, z mojej strony to wszystko. Dajcie znać, czy Wy również stosowałyście ten żel i czy w zestawie z szamponem, czy nie, i jak się u Was sprawdził. Trzymajcie się ciepło i życzę Wam miłego dnia. Cześć!